Witam wszystkich serdecznie, ja jestem Verbel, a na tym filmie po raz kolejny omówimy sobie event Gra Przeznaczenia, który właśnie pojawił się na serwerach testowych w A F K Arenie. Z tym, że od razu Was uspokoję, nie będę przekopywał się przez te wszystkie dziewiętnaście podpunktów, tylko od razu przewinę do dziewiętnastego, bo on troszkę wyjaśnia. Mianowicie to wydarzenie pozostaje takie samo, jakim było poprzednio, czyli tutaj nie zaszło naprawdę wiele zmian. Te podstawowe zasady, reguły się nie zmieniły. Coś tam się zmieniło, czyli po wprowadzeniu kilku poprawek balansu dodano sześć nowych kart, zmieniono również koszt niektórych kart, a także początkową wartość klejnotów świtu. No ale te zmiany nie są na tyle duże, żebym ja musiał się tutaj przekopywać przez wszystkie podpunkty. Te podstawy, te reguły takie podstawowe naprawdę są dosłownie takie same, jakie były, więc równie dobrze można odpalić mój poprzedni film, tam to czytałem, ale naprawdę nie musicie się tym jakoś bardzo przejmować. Ten event nie jest na tyle duży, żeby znać szczegółowo wszystkie reguły. To, czym się zajmiemy na tym filmie, to oczywiście nagrody, misje, no i zrobimy sobie tam ze dwie walki, powiedzmy, żebyście wiedzieli, jak to będzie wyglądało, no i czego możecie się po tym evencie spodziewać, jak już pojawi się na serwerach głównych. Także mamy tutaj dwie zakładki, jeżeli chodzi o misje. To są misje codzienne, czyli będą się odświeżały codziennie, czyli te nagrody odbierzemy kilka razy. Za dwadzieścia punktów aktywności mamy doświadczenie, tutaj mamy złoto, tutaj esencję, następnie jeden zwój zwykły do przywołań. No i taka skrzyneczka za sto punktów do wyboru okruchy żywiołu, wszystkie rodzaje emblematów, magiczne esencje, no i monety P O E. No i tak jak mówię, to są misje codzienne, także odbierzemy je kilka razy, no bo event będzie trwał w sumie przez tydzień. No i mamy wyzwania, te możemy zrobić tylko raz i tak samo te skrzyneczki odbierzemy tylko raz w trakcie trwania eventu, ale nagrody są już dużo lepsze, bo mamy złoto, doświadczenie, esencję, jednak w dużo większych ilościach. pięć zwojów, następnie znowu ta skrzyneczka, złoto, doświadczenie, esencja, no i znowu pięć zwojów, czyli w sumie dwie takie skrzynki, dziesięć zwojów. No i bardzo fajna nagroda na koniec, czyli dziesięć kart astrologa. Jeżeli chodzi o misje, to są one naprawdę takie bardzo podstawowe, niczym się nie wyróżniające, czyli musimy zrobić kilka walk, musimy wygrać tam raz, dwa razy. Następnie jeżeli chodzi o wyzwania, no to są dosłownie prawie takie same, tylko tutaj jest troszkę bardziej skomplikowana sprawa, no bo zrobili zdobądź tysiąc czterysta punktów, tysiąc pięćset punktów, więc trochę może wkurzyć niektóre osoby misja tego typu, bo jeżeli ktoś nie będzie lubił tego eventu, a będzie zmuszany, żeby wbijać te punkty, no to może być trochę słabo. No ale przechodzimy do rzeczy. Mamy jeszcze oczywiście skrzynię szczęścia. Jeżeli ktoś znajdzie się z waszej gildii w rankingu na miejscu jeden pięćdziesiąt, pięćdziesiąt jeden trzysta lub trzysta jeden tysiąc, no to cała gildia otrzyma diamenty do podziału. No i w sumie tyle. No i co? Mamy ranking znajomych, mamy ranking globalny. No i możemy sobie zrobić ze dwie walki. Zrobimy walkę. Później pokażę, jak wygląda składanie, y, talii. No i w sumie to by było na tyle. Także na początek wychodzi jeden bohater. My możemy używać różnych tutaj zaklęć. No i generalnie każdy może użyć trzech postaci. W momencie jak wszystkie trzy postacie giną, no to wtedy ten ktoś przegrywa, kto straci te trzy postacie. W sumie łącznie mamy pięć postaci, możemy wybrać, których chcemy użyć, a możemy użyć właśnie trzech. No i generalnie tak to wygląda. No według mnie event niestety nie jest zbyt ciekawy. Jeżeli chodzi o te karcianki, to zdecydowanie preferuję Bitwę Krwi, tak jak pewnie wielu z was. No i tak by to wyglądało. To była walka z botem. Jest jeszcze jedna mała zmiana. Tutaj w lewym górnym rogu mamy coś takiego jak sieć i nam pokazuje po prostu jakość naszego połączenia. Ja mam tutaj trzy kreseczki na zielono, więc prawdopodobnie u mnie wszystko w porządku. Tak jak było widać, jeżeli chodzi o samą płynność walki, no to jest dużo lepiej niż ostatnio. Na poprzedniej odsłonie tego eventu naprawdę były lagi, były opóźnienia. No i tutaj mamy coś takiego jak zestaw kart. Tutaj możemy składać swoje talie, tylko z jakiegoś powodu nie mogę użyć kart umiejętności. Nie mam pojęcia dlaczego. To jest prawdopodobnie jakiś błąd, bo próbowałem to zrobić na kilku kontach. Jednak no nie mogę tego zrobić. Mogę wyzerować te karty, tak jak widać, zero na sześć, ale one mi się w ogóle nie pokazują. No ale mniejsza o to. Tak składamy talię. Możemy używać bohaterów, których posiadamy. I dostajemy też dziesięciu bohaterów na start, czyli to jest bardziej pod nowych graczy, no bo nowi gracze nie będą mieli zbyt wielu postaci. No przez co oczywiście nie będą mieli różnorodności, nie będą mogli kombinować i po prostu wspinać się w rankingu. Także postacie możemy zamieniać. No i zrobimy sobie jeszcze jedną walkę, taką pokazową. Siwy weteran to jest prawdopodobnie bot, bo już wielokrotnie z nim walczyłem, także zawsze wychodzi postać, którą damy naprzód. U mnie na przodzie jest Kaz i dlatego ona wychodzi zawsze jako pierwsza. Swoją drogą Kaz pokonuje Skrega, taka ciekawostka. Dlatego ten event strasznie ostatnio był dziwny i dalej widzę, że będzie dziwny. Mogliśmy wtedy na poprzednim, y, tego typu evencie wypuścić Grezula. Przeciwnik wypuszczał na przykład Peggy i ta Peggy zabijała na przykład Grezula dosłownie w dwie trzy sekundy.
Także to było strasznie niezrozumiałe, dlatego ja tego eventu no trochę nie lubię. Tak jak mówię, preferuję zdecydowanie Bitwę Krwi. No i pniemy się w rankingu. Oczywiście za ranking nic nie dostajemy po raz kolejny. To jest według mnie po raz kolejny, tutaj znowu powtórzę to słowo, bez sensu, bo nie ma tak jakby tej zachęty, żebym ja grał i wspinał się coraz wyżej. No jest ta skrzynia szczęścia, ale nie oszukujmy się, ona nie zachęci ludzi na tyle, żeby tutaj starali się na przykład o top jeden. Więc jeszcze tylko pokażę, jak działa ta postać, która wychodzi pierwsza. Tutaj mamy coś takiego jak straż przed nią, czyli na przykład teraz wychodzi u mnie Kaz. Jeżeli przesunę Lykę, no to Lyka po prostu wyjdzie pierwsza. No i tak by to działało. Oczywiście można sobie te karty umiejętności zmieniać, tylko prawdopodobnie coś jest póki co nie tak, coś się zepsuło i nie chce działać, no i niestety kart nie mogę zmieniać, ale normalnie można to robić, tych kart jest całkiem sporo do wyboru, więc można sobie pokombinować, więc jeżeli ktoś lubi karcianki, to event może mu się spodobać, ale no ja jestem zdania, że Bitwa Krwi była z dziesięć razy lepsza. Swoje zdanie możecie oczywiście wyrażać w komentarzach, ja wam oczywiście bardzo dziękuję. Powodzenia na evencie, jeżeli będziecie aktywnie w nim uczestniczyli. Swoją drogą trzeba mimo wszystko twórców bardzo pochwalić, bo ilość eventów, które ostatnio wypuszczają, no naprawdę jest zadowalająca. Nawet jeżeli tego eventu nie lubimy, to mamy chociażby dziesięć kart astrologa, więc są to nagrody, więc naprawdę widać, że twórcy się starają. No i ta trzecia rocznica, no oczywiście to nie jest event rocznicowy, ale powiedzmy, że można go tutaj na chwilę podpiąć, także ilość eventów w jednym czasie naprawdę według mnie jest zadowalająca i tutaj ogromny plus dla twórców. Ja Wam życzę miłego dnia, no i do zobaczenia w kolejnych moich filmach.